Samorządowy Jarocin. Audycja finansowana przez Urząd Miasta w Jarocinie. W każdy czwartek o dwunastej piętnaście w Radiu Elka.
Dzień dobry Państwu, Aldona Brycka-Jaskierska, kłaniam się w nowym roku. Witam również burmistrza Jarocina Adama Pawlickiego.
Dzień dobry pani, dzień dobry państwu w nowym roku i wszystkiego najlepszego, zdrowia przede wszystkim na nowy rok dla wszystkich.
Nowy rok, nowe plany. Jakie są zatem plany dla gminy Jarocin na ten rok? Jaki ten rok ma być dla samorządu?
Ten rok dla samorządu jarocińskiego, tak jak i pewnie w większości samorządów, jeżeli chodzi o finanse, nie będzie łatwym rokiem ze względu na jakby inflację, rosnące wydatki, niestety wpływy niekoniecznie tak szybko rosnące. I to no, nie będzie łatwy rok, ale jest też bardzo ambitny, dlatego że w tym roku planujemy zakończyć te wszystkie strategiczne inwestycje, przede wszystkim największą w historii Jarocina inwestycję przebudowy systemu wodno-kanalizacyjnego w Jarocinie i jednocześnie zakończenie rewitalizacji miasta, więc to będzie taki istotny moment. Na pierwszego maja chcielibyśmy, żeby całość w mieście, cały rynek już był przepiękny, zakończony, czysty i przyjazny, przede wszystkim z dużą ilością zieleni, gdzie tendencja, jak wiemy, jest taka betonozy w różnych miastach. U nas akurat jest dokładnie odwrotna. Dużo więcej zdejmujemy betonu czy, czy kamienia i montujemy dużo więcej drzew, krzewów, bylin, zieleni, tak aby to centrum miasta było przyjazne i zachęcało do tego, żeby w nim przebywać, spędzać chwile wolne. Także stąd też pojawi się mała architektura, czy już pojawiła się w większości ulic, ławki, przestrzenie, do, żeby usiąść, porozmawiać. I, i to będzie zakończone, te, te procesy inwestycyjne będą zakończone pierwszego maja. Także na, na wiosnę, jak wszystko się zazieleni, to będzie już przepięknie w naszym Jarocinie.
Zakończenie inwestycji, a jakie się rozpoczną?
Rozpocznie się inwestycja, która jest w zasadzie kontynuacją in-, inwestycji też bardzo ciekawej i bardzo atrakcyjnej, jeżeli chodzi o, o spędzanie wolnego czasu, sport, turystykę, rekreację, a mianowicie drugi etap ścieżki rowerowej nad Lutynią. Przy młynie nad Lutyniem powstanie kładka, którą będzie można przejść i przejechać rowerem. Ta kładka połączy Annapol z Wilkowyją nową drogą pieszo-rowerową przy młynie nad Lutynią, na który też, jak wspominałem, pozyskaliśmy milion złotych, który też będzie przebudowywany i to też chcielibyśmy w tym roku właśnie wykonać. Pewnie do połowy roku potrwają prace projektowe, uzgodnienia, a druga połowa to będzie szansa na to, żeby ten młyn przebudować tak, aby był jako obiekt całoroczny dla mieszkańców i można było z niego korzystać.
A pomysł konkretny, bo był moment, kiedy pytaliście mieszkańców o to, jak wykorzystać ten potencjał tego miejsca, czy jest konkretny pomysł?
Pomysłów jest wiele, w tej chwili te pomysły są przetwarzane, obrabiane, konsultowane z konserwatorem zabytków, z architektami i wszystko wskazuje na to, że no, chcielibyśmy jak najszerzej udostępnić ten młyn do przeróżnych aktywności, które mogłyby tam się odbywać i, i nie ograniczać, nie zamykać do jakiejś szczególnej tematyki, dlatego że no, ten obiekt będzie, będzie planowany, czy przynajmniej ja tak, tak to widzę, żeby no, wszelkie różne czynności i aktywności mogły się odbywać. Spotkania, jakieś warsztaty, i, czy harcerze, grupy społeczne, stowarzyszenia. Takie miejsc, miejsce spotkań mieszkańców i sympatyków, połączone też może właśnie z Izbą taką pamięci, nieprzytłaczającą, która nie zamyka przestrzeni do wykorzystania do innych celów również. Także taki, taki chyba ogólny kierunek, myślę, będzie najbardziej otwarty. To, to chyba będzie w tym kierunku szło.
A propos kierunków, korzystający z komunikacji miejskiej mogą wybierać dowolnie i jeździć za darmo. Od tego roku.
Mogą dowolnie tak jeździć na terenie miasta za darmo, dlatego że no, chcielibyśmy, aby komunikacja miejska była jak najbardziej popularna, żeby no, te samochody i, i przemieszczanie się pojazdami, które jest coraz droższe, w miarę możliwości odstawiać i wykorzystywać rowery, a jak jest za zimno, czy ktoś nie może jechać, żeby przemieszczał się komunikacją miejską, aby to było jak najbardziej ekologiczne i przyjazne dla, dla środowiska. Stąd ten kolejny krok i spełnienie tego, co kiedyś zapowiadałem, darmowej komunikacji miejskiej, która weszła już w życie w Jarocinie.
Gmina na to stać? Jaki to koszt dla samorządu?
Czy gminę stać? No oczywiście, że jeżeli wydamy na to, a trzeba będzie nieco dołożyć, no to nie wydamy na coś innego, z czegoś będzie zrezygnować. Oczywiście, że budżet to nie guma, ale uważam, że tutaj warto iść w tym kierunku, aby zachęcić mieszkańców do korzystania z komunikacji miejskiej, bo to mniejszy ruch na drogach, większe bezpieczeństwo, ekologia. No tutaj pewnie myślę, że to może być około miliona złotych dodatkowych kosztów. Tak. Trudno oszacować w tej chwili, bo, bo oczywiście musimy za to zapłacić, bo kierowcom trzeba zapłacić amortyzację, naprawy, paliwo trzeba zakupić i to są koszty stałe. Natomiast trzeba też wziąć pod uwagę to, że pewne koszty się ograniczą, jak chociażby sprzedaż biletów, kasy i tak dalej. To też są koszty, które były, a ilość biletów spadała, a koszty stałe pozostawały. Więc to myślę, że na tym etapie jest to dobry ruch, aby tych kosztów się pozbyć. Wydamy nieco więcej, ale też więcej osób będzie korzystało, no i będzie miało bonus. Jeździsz komunikacją miejską, która należy do miasta, korzysta z niej za, za darmo.
I tym akcentem kończymy dzisiejsze spotkanie. Burmistrz Jarocina Adam Pawlicki.
Dziękuję pani, dziękuję państwu i wszystkiego najlepszego w nowym roku.
Samorządowy Jarocin. Audycja finansowana przez Urząd Miasta w Jarocinie. W każdy czwartek o dwunastej piętnaście w Radiu Elka.